Siema widzowie, jest ze mną, jest ze mną Kalis pięć pięć siedem i Frano
Siema widzowie.
Siema.
Epano.
Siema, siema.
Siema widzowie.
A, no właśnie, yy, Franek, założymy kartony i wchodźmy w siebie tak ciągle, ok?
No a polecam, polecam wejść, polecam wejść na mój kanał Frano Epano z małych liter.
Albo ty. I będziemy latać chyba. Wchodź. Ej, w, Ka Kalis pięć pięć siedem, wchodźmy w siebie, tak? I tak ciągle.
Dobra.
Wchodźmy w siebie i chyba zaczniemy latać.
Co? Dziwne mity.
A nie. Nie, nie da się.
Dobra widzowie, oczywiście jak zwykle napiszcie, kto ma najlepszy karton.
Dobra. Na... No i napiszcie w komentarzu.
Pokaż hashtag Rainbow Friends dla lepszego zasięgu.
I jeszcze yy, da, jeszcze na, zostawcie dwadzieścia lajków pod tym filmem.
Aż dwadzieścia? Dobra, zostawcie dziesięć lajków pod tym filmem.
Po, wie, po, po, po więcej Rainbow Friends Chapter dwa. No.
Ale chło- wchodźcie już, bo ja tu czekam.
Jak będziecie chcieli, jak będziecie, jak napiszecie na komentarz, jak będziecie chcieli, to już może jeszcze nagramy jedynkę.
No i za... I napiszcie w komentarzu hashtag Rainbow Friends dla lepszego zasięgu to, co mówił Kalis pięć pięć siedem.
Ej, Lukas, pana mój ekran. Lukas.
No, a więc już za, za chwilę zaczynamy, bo jest tutaj już siedem sekund. No.
Ej, Lukas, stoi na kartonie, patrz.
Jakby co, jak z-, ja jestem słaby w Rainbow Friends, bo grałem to tylko pięć razy w życiu. Dosłownie pięć razy w życiu, a oni grali już więcej, więc jakbym zginął, no to nie hejdujcie.
No. No i właśnie zaczęliśmy. No właściwie już się dołączyliśmy. No, jeszcze nie, ale za chwilę.
Ja już się dołączyłem.
Już dopiero. No i mamy ładowanie.
Ale pomijamy historię, nudna jest.
No.
Dobra. Gotowe?
Dobra. Oczekiwanie na innych graczy. W ogóle jakie są, znaczy w sklepie te? A, a ja chciałbym mieć opony. Tomorrow.
Zagłosowałem, by pominąć.
Dobra.
Pomijajcie.
Pomijamy. Jakby co, pomijaliśmy historyka, bo ona jest nudna. Jak chcecie, to sobie sami wejdźcie na grę i ją zobaczcie. Nie, nie chcemy przedłużać za dużo, więc zaczynamy grę.
No. A to pierwszy level.
Jakby co,
Y,
jakby co, wczoraj już nagrywaliśmy Rainbow Friends, więc jak chcecie zobaczyć yy, nasz pierwszy odcinek, to polecam wejść na kanał Lukasowego i tam będziecie mieli.
I wchodźcie też na kanał Frano Epano.
Ja niedługo będę miał swój kanał, więc jak będę miał, no to możecie też wejść, ale to ja już jak chcecie. Ja nie przedłużam.
No ja już mam trzy.
E, do, ja już mam... Ja też mam trzy. Znaczy...
O ja cię.
Co jest? Na jakiejś linie jestem.
Słyszałem blue.
Nie, gdzie idę? O nie, blue jest koło mnie, blue jest koło mnie. Green! Green tu jest!
Gdzie?
Nie ruszam się.
Ja mam już trzy.
Zabił mnie! Jakim cudem, no?
No i green złapał Kalis pięć pięć siedem.
No to tak jak mówiłem, będę zginę pewnie pierwszy. No i zginąłem, więc... Będę znowu tak samo jak ostatnio oglądał Lukasowego prawie przez całą grę, wiem.
A mnie też oglądaj Kalis.
No będę na zmianę was oglądał. Dobra, będę wam mówił przy okazji, gdzie Franek, gdzie Franek Pano jest i tak dalej.
Dobra, tutaj jest po tobie, tutaj są po tobie te.
A ile wasze kosztowały w ogóle wasze kartony?
No dużo.
Y, mój tysiąc, mój dwa, cztery, pięć tysięcy, tysiąc.
Na pewno Łukasz. Na pewno Łukasz.
No.
Pokaż karton.
No ja mam wodnisty.
No to nie kosztował. On kosztował sto.
Franka chyba kosztował czterysta pięćdziesiąt.
Nie. On jest, on jest niezbyt, on jest niezbyt rzadki.
O nie! A to ja mam, ja mam większy, bo ja mam chyba legendarny.
Green! Franek Green, nie ruszy się!
Przy nie można się ruszać.
Franu panu uważaj, Green tam jest! Za tobą. Dobra, Lukasowy, nie idź tam! Nie idź do tego jakby labiryntu, bo tam jest Green. Widziałem go.
Ale kampi się.
Dobra, teraz będę obserwował Lukasowego. Bo on
O, pakiet Mojai.
Widzowie, jest gdzieś blisko blue, a więc o, właśnie tutaj idzie. No. Napiszcie w komentarzu hashtag blue dla lepszego zasięgu. Też. Hmm. I po więcej filmów.
Ej, Lukasowy, kupiłem sobie ten. Kupiłem sobie nowy karton.
Teraz.
No, dokładnie.
To chore.
W jakimś pakiet.
Ale ładny karton!
Dobra.
Zobaczcie jego karton.
W jakimś Mojai.
Kupiłeś ten pak?
No, Mojai pa.
Ja mam mało coinów.
Ja też.
A gdzie, w którą stronę poszedł Blue?
Dobra, widziałem jego. Był tam. Zaraz. Historia.
No ja nie mogę, to jest takie za siedem tysięcy.
Dobra. Blue tu wróci, a więc y, nie mam czego się wystraszyć. Dobra, mam nadzieję, że gdzie, nie będzie tego greena gdzieś blisko. Dobra. Nie ma. O! Dwie latarki.
Jak zrobić diamenty w ogóle?
To chyba za Robuxy.
A.
Tak, za Robuxy. Dobra, w takim razie.
Niedługo będę miał Robuxy, to wtedy sobie kupię.
Blue. Dobra. Ten blue jest ciągle blisko. Czekaj, co?
Patrzcie co? Nie wiem.
O Boże, green!
O no, widzę, widzę. Za Robuxy są. Ale to są drogie! dwieście osiemdziesiąt Robuxów za trzysta.
O nie, tam blue. Nie mogę jeszcze iść, bo...
Obok mnie ten y, green przechodzi.
Mhm. Słyszę jego, widzowie. Nie wiem, czy wy, wy też słyszycie. Bo tam był. Dobra, mogę iść.
On się w najlepszym miejscu zatrzymał.
No siema, Purple. Nic mi nie zrobisz. Wiesz?
Jakby co, jak chcecie zobaczyć, czy dowiedzieć się więcej o tym filmiku, znaczy o tym triku, to możecie y, obejrzeć poprzedni, bo Lu- Lukasowy o nim więcej wtedy opowiadał. Więc oczywiście polecam.
No.
Już po raz któryś.
Tutaj da się wejść jakoś, tak? Kucając? Nie. Dobra. No, wchodzę do kartonu, bo tu może być blue gdzieś.
Dobra, widzę. Lukas, wejdź do tych drzwi, czy tam. Dobra, wejdź do nich.
Dobra, nie ma blue.
Dobra.
Ani... O, tam jest green.
Lukas. Green, nie ruszy się.
Wiem, wiem. Nie, nie, nie muszę się ruszać. Mo- ja się mogę ruszać.
Green.
Tak naprawdę yy, on nie reaguje na słuch.
Czemu?
Po prostu jest ślepy, serio. Chodzić byle gdzie. No nie byle gdzie, ale... Czy on się tam kampi? Tak, kampi się. To genialne. To super. Super green.
Ty, skoro on nie reaguje na słuch, no to możesz wstać przecież. Będzie szybciej.
Nie, bo jest blue gdzieś blisko. No nie.
To weź uważaj, bo ten Green może zaraz zaczął do ciebie iść.
Wiem.
A ja właśnie o tego nie wiedziałem, że on, że i się nie ruszałem, jak on do mnie podchodził, więc tak zginąłem. Dobra, ale może a teraz w tej yy, rundzie się uda wam razem przejść.
Dobra, mnie to dziwi, czemu greena ręce, czemu greena ręce przenikają.
Bo ostatnim razem...
Mnie to dziwi. Jeszcze...
A to coś możesz jumpscarować? Patrz.
Nie.
Nie, to nie może.
Jeszcze siedem latarek tylko i... By... Ojej, ja się wystraszyłem, bo wyszedłem przypadkiem z kartonu. Dobra, let's go.
Ile masz, Lukasowy?
Jadę po poręczy zero, bo sprzedałem tamte. Za sprzedanie jeden. Dobra. Lecę, bo chcę. Widzowie.
Franek, koło ciebie jest blue i green.
Widzowie. Napiszcie w komentarzu dlaczego ja się niczego nie trzymam, a lecę. Dobra, a więc.
Lukas, nikt tego nie wie. Po prostu logika gry.
Dobra, tutaj może być green albo blue nawet. Dobra, gorzej green.
Napiszcie w komentarzu, jakie gry chcecie, żebyśmy jeszcze nagrywali.
Bo to małe przejście.
Ogólnie nagrywamy Robloxa, no i jak będziecie chcieli, to może Minecrafta.
Ło, mam! Żeby teraz tu green nie przyszedł. I będzie...
Co jest? W ogóle Franek w jakiejś szafie siedzi. X D.
Wyjdź z szafy.
Nie no. Jak głupie diamenty, ja chcę miecz, no.
Bo to nuda.
Ej, Lukasowy, pójdź tam na start do takiej szafy.
Czemu?
Zobaczysz.
Aha, bo ty tam jesteś.
O nie!
Dobra, widzę, że Lukasowy.
Mam trzy! Mam trzy, bo tam jeszcze widzę.
Dobra, to masz wszystkie, może teraz wystarczy.
Uważaj! Na starcie, co nie?
To weź karton Lukasowy, nie ma nikogo koło ciebie.
Na starcie są wszystkie potwory. Będziesz miał, Lukas, miłą niespodziankę.
Czyli ty.
Nie, potwory. Są tam wszystkie potwory.
Jakby co, już dwadzieścia dwa zostały znalezione i Lukasowy ma ostatnie trzy, więc zaraz przejdą do drugiej rundy.
To niemiłe. Dobra. Tutaj jest blue. W takim razie.
Bo się nie boimy.
No. No, ale green ty się akurat bo... Dobra. Mam wszystkie trzy. Tylko.
Spoko, możesz biegnąć, nie ma nikogo. Ale zajrzyj, jeszcze zajrzyj przez okienko.
I... Dobra.
Dobra, mamy to. Doszli, właśnie doszli do...
<laughs> Zagł- Zagłosowałeś.
Jakby co, my będziemy pomijać historyjki, bo tylko czas zabierają.
Dobra, tutaj są... No daj mi jedną. No nie. Okej, tutaj jest to.
Ale co jest? Musicie znaleźć piętnaście gaśnic.
Możesz.
Ale po co aż piętnaście gaśnic?
Właściwie kanistry.
Nie, wystarczy.
Kanistry.
Nie, to są gaśnice.
Dobra, jak mnie... To nie gaśnica, to kanistry.
To są karnisty. O!
Ej, orange będzie.
Je, yellow.
Jaki yellow?
No yellow.
Ja tylko jedynkę grałem.
Patrz.
Co to jest yellow?
Jak on cię złapie, to masz jeszcze szansę przeżyć, ale musisz skoczyć w dobrym momencie.
No nie, nie chcę iść do purpla.
A jak przed yellowem się schować?
Nie chcę iść do purple.
Ej, jakby...
Widzowie, widzowie, znowu idę do purple, a więc zobaczycie znowu ten trik za chwilę.
Ej, jestem bardzo blisko ciebie, Lukasowy.
Nie idź w moją stronę, tylko green. Dobra, poszedł.
Dobra.
Lukasowy, skoro ten green i tak nie reaguje. O nie, uważaj, nie!
Tam jest yellow.
Tam jest yellow.
Wiem, widzę. No nie idź w moją stronę. No świetnie.
No co on tam? Po co on?
No ja...
Ja...
Dobra, cofa się chyba. Tak cofał się.
Co to było?
Nie wiem. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co to był za dźwięk. Możecie cofnąć i sobie posłuchać. Dobra.
Dobra, szybko.
Purple nadchodzę. Ja teraz jestem purple.
Uważaj na purple. O dobra.
Nie muszę. Bo dla mnie to żaden problem. Czy tutaj jest coś? Tak, tutaj jest gaśnica. Czy kanistr. Jeszcze gdzieś blue.
Mam jeden karnister.
Ja też.
Nie, teraz mam pięć.
Tylko. Aha. Bo ja nie mogę pięciu, ja tylko mogę cztery. Tylko że yy, kiedy muszę mieć cztery, to nie, muszę jeden kanister ciągle trzymać.
Ja po co
I nie mogę się chować.
W ogóle znowu logika tej gry występuje. Jakim cudem można się w kartonie wspinać po drabinie?
Dobra. Lo, no logika, no, do, logika gry.
Normalnie miliard I Q.
Właściwie pięć miliardów
Albo gdzie?
I Q.
O dobra, masz... Widzę, że Lukas ma kanister tutaj. Ile masz już?
O, tutaj jest jeszcze. Mam dwa kanistry.
Dobra,
Ja będę miał szósty.
I kolejny właśnie, który wcześniej widziałem.
Szósty, dobra, już oglądam Franek Pano.
Dobra, czyli mam już wszystkie.
Dobra, Franek Pano to włożył tam, gdzieś tam, nie wiem co to jest.
Czy czysto jest? Wszędzie? Czy są jakieś...
Dobra, dwa, jeden.
Czy są jakieś tutaj pierogi do zebrania?
Franek Pano, gdzie ty jedziesz?
Na wycieczkę.
Szkolną. Dobra. Let's go.
Skocz.
O, idzie, idzie!
Green.
Uważaj, idzie green.
Yellow widziałem tam, Franek.
A...
Dobra. Z której strony on tu przyjdzie?
O, tam jest yellow.
O nie!
Tam jest...
Zostaw mnie! Nie!
No nie! Yellow ma Franka!
Musisz skoczyć na, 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 no, na wieżę, gdzie nie?
Tak, wiem.
Nie teraz. Teraz. Ja, ja zawsze tu ląduję.
Nie, osta- w ostatnim odcinku nie wylądowałeś.
No
Właśnie.
Ale było bli-
siema, Eniu. No siema, Eniu.
Ale było tak blisko śmierci.
Złapał cię?
Siema.
A nie, on sobie do gniazda leci.
Z gniazda na ziemię.
Ticket.
No.
A idź kup bilet Lukasowy. No coś tu bez... Aha, dobra, to już chyba odkryłem logikę tej gry.
Ale mi się tu wła...
Znaczy fabułę ogólnie. Nie kupiliście biletu i sobie wszedliśmy cię, więc was nawiedzili. Proste.
Dobra, let's go.
Kolejny karnister.
Ile masz, Lukas? Lukasowy?
Yy, zero, bo szukam.
By odłożył.
A widzowie, pokażę wam jeszcze coś śmiesznego. Totalnie, tylko najpierw poszukam tych yy, kan kanistr i odłożę je i wtedy wam to pokażę.
Uważaj, Fronepan, uważaj, yellow.
A spoko, ja się go nie boję, bo jestem w tym.
Dobra.
On w ogóle przy ciebie przyleciał.
Ale on tak fajnie...
O, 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 nie! Green tam jest!
Lukasowy jest w zagrożeniu, bo Green go prawie złapał. Tylko dzisiaj przejdziemy dalej.
Dobra, tutaj się nie zmieści już. Nie gadaj, że on tu wie. Dobra! O, ja cię, już tam nie wejdę. Dawaj mi po drabinę.
Ej, Fronepa, no tam chyba przejście jest.
Dopiero cztery kanistry.
Patrz na to!
O, teraz.
Ile ty tego miałeś? Fronepano?
No will. Yellow.
Lukasowy, ile masz tego?
Zero.
Ostatnie dwa wam zostały. Dobra, poczekajcie, aż się podświetlam.
No to szukajmy. Bo ja chcę jeszcze widzom pokazać trik śmieszny z yellowem.
Yellowem?
Tak. O, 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 o nie! Okej, dobra.
Green, green przy Lukasowym jest. Widzicie go?
Ale okej. Ale okej. Już, już nie, już nie muszę uważać.
Dobra, już obserwujcie.
Chyba.
Lukasowy, pójdź tam, no to zielone. No, tam, gdzie Fronepano poszedł.
Dobra. Czekam na yellow, bo on musi tu być.
Kliknij usiądź.
Nie, jeszcze nie. Bo muszę pokazać widzom coś śmiesznego. Co to będzie? Widzowie, pokażę wam yy, taki trik, który nie wiem, czy jeszcze działa. Ale musi się tu yellow pojawić. Musi się tu, musi yellow tu przyjść, bo on jest potrzebny do tego triku.
To przyprowadź go tu.
Słyszałem go!
Wyjdź, wyjdź z kartona.
On jest obok ciebie.
O, jest yellow.
Usiądź!
Yellow.
Aha.
No co? Nie.
Wyjdź.
On ci nie widzi.
Wyjdź na chwilę.
No co?
No i nie musicie się bać tego yellow, on nic nie potrafi.
Lukasowy.
On nic nie widzi, on jest ślepy.
Zobaczmy za.
O nie!
O nie, widzicie, widziałem jak
Złapał.
Nie?
biegł.
Dobra.
Dobra.
Frano Pano, już obserwuję Frano Pano, bo już yellow go ma.
Dobra, ja w kartonie.
Gdzie ty latasz? Aha, kółko, fajnie. Nie, no w ogóle fajnie.
Tak. Dobrze. Tam w górę.
Dobra, Frano Pano wylądował?
Ten, widzowie, ten tryb się nie działa, bo Yellow y, wtedy reagował na, na to.
Ale to na drabinie może.
Bo kiedyś Yellow tutaj normalnie wchodził.
Ląduje.
Dobra, kanistry y, się ten podświetlają.
Gdzie?
Tam widzę pierwszy. No Yellow. Siemajnu.
Dobra, ja też widzę, podświetlę się.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy też widzicie niebieskie kanistry. O nie, no i super, jeszcze green do tego. Do, do, fraj, do zabawy, tylko nie tu, dobra.
A gdzie on jest?
Dobra, i teraz zawróć.
Zawracam do tego typa.
W ogóle jakie dźwięki on wydaje dziwne.
Z, od tego typa. Wiem, bo jest pluszakiem. Nie no, nie wiem.
Idzie do mnie!
I do mnie też. Dobra, wiem gdzie kan kanistr.
Dobra, Blue jest koło Lukasowego. Pewnie go widzicie, bo teraz ekran zamazał. Ale już go nie ma.
Widzowie, jak myślicie, czy uda nam się przejść cały, cały, e, nie wiem,
Ej, gdzie jest Blue? Bo to jest mi potrzebne, gdzie jest Blue?
e, nie wiem.
A dobra.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy uda się nam przejść cały, e, no, całe poziomy, no, wszystkie poziomy a, i jeszcze do wagoników, bo mi się już dwa razy udało. Nie jestem w to takim prosem.
Nie przeszedłeś tego.
Tylko, ale przeszedłem to tylko dwa razy. O, masz?
Mam jeden.
Dobra, wszystkie.
Dobra.
Teraz będzie
Cyjan? Nie!
Nie, i teraz co?
cyjan.
Dobra, weźcie, powijajcie.
Chcesz zobaczyć scenę? Jest ciekawa.
Co to jest?
Co? Ała! On chyba zdechł.
Ała, głowa.
A nie, nie! Yy, teraz dalej będą dalej będą ci sami, chyba. Yy,
Super.
nie. Chyba będzie, chyba będzie cyjan. Musimy zobaczyć cenę, żebyśmy się dowiedzieli.
Dobra.
Nie, nie będzie cyjana.
Nie będzie cyjana jednak.
O nie!
Możemy poczekać, spoko, nic jemu to nie zrobi.
To jest na czas!
Tylko będzie fajerwerka. Nie! Po, nic się jemu nie stanie, normalnie zejdzie na dół po prostu.
Co Franek
Od razu miał Lukis. Nie na mnie.
Złapał mnie!
złapał?
Co? Kto?
Franek Panu złapał.
Patrz, latam! Nad tobą! A ciebie co?
Nie, nic.
Pomocy!
Mnie właśnie ten yellow.
Mi się teraz to nie uda na pewno.
Mnie właśnie yellow, nie? X D, a nie, jak wróci, to wtedy mnie. O nie, najgorzej będzie. Jak wróci, to mnie. Chyba.
Ej, masz zagrożenie?
Nie, nie mam.
Biegnie do ciebie, biegnie do ciebie, Blue!
Blue biegnie? Czy idzie?
A nie, on do mnie. On do mnie biegł.
To czemu Lukasowy ma zagrożenie jakieś?
No bo się zbagowało. Bo kiedy Yellow złapał Franka, to zauważył... Co, co żeś? Ja nic nie zrobiłem.
Yellow?
Aha! Co? Ja nawet nic nie...
Ale co to się stało?
Aha, bo miałem przed chwilą zagrożenie, no i zniknęło, bo on mnie zaczął gonić. To było chore. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mieliście tak. Bo ja nie wiem. Czy... Bo ja nie wiem, co to ogólnie było. Dobra. W takim razie ja wiem, że jeden Lukis jest yy, u, u Purple.
Co znalazłeś, Franek Panu, masz jedno? Wejdź tam, Franek Panu, wejdź tam.
Dobra.
Wiem, że nie wiecie, o co chodzi, ale ja właśnie go oglądam.
Nie... Dobra, słysza... Widzowie, słyszałem gdzieś Greena, a więc...
To jesteś w zabawie.
Nie, goni mnie.
Znowu.
Zostaw mnie, ty wredny.
On ciebie dogoni.
No, Yellow znowu ma Franka, no.
No to...
Super.
Nie gadaj. A, dobra.
Nie. Aha, zebrałem to.
O, siema.
Ej, patrz, ja to zebrałem, bo on mnie w to wrzucił.
Dobra.
Dobra.
Dobra, tam jest Blue.
Wiem, kiedy wyskoczyć.
A ja idę do Purple, żebym...
I perfekcyjnie.
Dobra, jest jedne, jedno Lukis.
A gdzie?
No siema.
Ej, bo tu jest jedno Lukis, ale to się ode mnie odbija.
Aj! No, muszę tu.
Patrz, no tu jest Lukis, ale ja tego nie mogę zebrać.
Bo, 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 aha, nie, bo ty... A, bo ty w kartonie jesteś. Bo ty w kartonie jesteś. A nie, mo, a nie da się zebrać Lukis, kiedy jesteś w kartonie.
Zostaw!
I znowu.
No nie no, Yellow znowu goni.
I masz przyjaciela.
Ej!
Pa.
Aha. No nie wiem, cudem ty się tego trzymasz. O weź, widzisz ten Lukis? To wielkie.
Tam, tam jest green, a blue gdzie znowu? Dobra, ja tu chyba poczekam, żart. Muszę kiedyś pójść, ale jak ten green wreszcie odejdzie, bo nie wiem, w którą stronę skręci.
Spoko, nie widzę go tu.
On tu jest, ja je, a ja jego widzę.
Jest green, widzę greena, ale przy...
Jakby co, te Lukis to jestem ja.
Jakby co, widziałem greena, Frany panu, widziałem przy tobie greena. Nie chciałbyś chyba zginąć.
Super blue biegnie na mnie.
Rainbow Racers, co to jest? Wejdź tam, Fran... Frany panu, wejdź tam. Frany panu!
Na mnie?
No znowu, Frany panu, jak ty to robisz? Ty Yellow co chwilę ci łapie. Już nie wiem, dziesiąty raz.
Zginę.
Dobra. Nie!
Idealnie na sam środek. Dopiero trzy znaleźliście?
Dobra. Tutaj, tutaj pewnie będzie jakiś Lukis.
Bo to się trudno szuka, rozumiesz?
Dawaj mi Lukis. A poza tym one uciekają, a więc no. Widzowie, nie napiszcie w komentarzu, czy,
To to są, to to są jacyś...
Bo to żyje. Ten Lukis żyje.
czy całe przeszliście to.
Złapię cię, chodź tu. Mam go. Nie gadaj, że go nie można mieć tak...
Dobra. Hmm.
A.
To weź wyjdź z kartona, bo jak ty chodzisz do kartona, to on... Trzeba... Dobra.
Do zagrody właź.
Cztery. Już prawie połowa.
Tam jest green, widzę. Tutaj. No i jeszcze kampi, no super. No to jeszcze Nektu yellow. No super! Nie mnie, typie. O.
Aha, on mnie zauważył.
Yellow goni!
Dalej nie możesz.
Frano pana. On tu wszedł!
No. O nie!
No i znowu!
Su.
Nie wiem, który to już jest raz, ale chyba jakiś dziesiąty albo jedenasty. No to...
O nie, najgorzej baguje wtedy.
Jakby co, wy zobaczycie, który to będzie raz.
No, widzowie, y, liczcie też, yy, który raz ten yy, Franek zginął.
A nie, my... Nie, wy, wy będziecie widzieć.
Znaczy, no, zabrał jego ten.
Wy będziecie widzieć, który to jest raz. Nie musicie.
Tak.
Dobra. Ja chcę być zabranym przez niego.
O! Złapie mnie! Złapa!
Franek... Franek, pana zginąłeś?
Nie żyję.
Bo się zbugowałeś.
Nie! Widzowie, ja przegrałem, ale jeszcze został tylko Frano Epano, tylko on.
Dobra, to ja też... To teraz robi speedruna challenge, no carton challenge.
Dobra, no karton sześć. Dobra, jak...
Nigdy ci się to nie uda.
Jakby co, jak... Franek pana zginie, no to kończymy.
Frano Epano, musisz się postarać. Tam nie ma żadnego luki, skucnij, kucnij i... No ja tam nie sprawdzałem tak całkiem, a więc sprawdź. Bo nie wiem. Nie. On jest blisko.
Kto?
Yy, poczekaj, sprawdzę na kamerze i, i jeden, aparat jeden.
E, bo mnie wywaliło.
Ucieka!
I dobra. Na, kamer- na aparacie jeden.
Macie! Zostaw mnie.
No, głupi yellow.
Ciągle Franka łapie, no.
Dobra, skaczę. No nie da. Co jest? Aha.
Widzowie, i tak kończymy ten odcinek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w
Do następ-
Nara!
następnym.
do następnego odcinku. Do zobaczenia.